Co ty tu robisz?
Chciałem sprawdzić, co się z tobą dzieje. Czemu nie jesteś w łóżku?
Twój student jeszcze nie wyszedł. Jest na górze w pracowni.
Może wyjść bez twojej pomocy.
Równie dobrze mogę poczekać, aż skończy. Która godzina?
Dochodzi pierwsza. Minęła północ.
I co?
To.
Tato.
Czy kiedykolwiek zdarzyło mi się, żebym zapomniał? Wszystkiego najlepszego.
Historia prawie kryminalna. Kto jest autorem dowodu? Dowodu matematycznego. Ponieważ cały świat twierdzi, że to musiał napisać ojciec Catherine, wielki geniusz matematyczny, a ona twierdzi, że napisała to ona i nie ma na to żadnych dowodów. <laughs> I ona jedynie, tak jak napisał to Auburn, ona jedynie aktorka grająca to może przekonać swoimi emocjami, tym kim jest, to jak zagra, to może przekonać widza albo nie. Ale wiem właśnie, że też od wieczoru zawsze zależy, jaki jest tego efekt i to jest fascynujące. To znaczy czasami widzowie wychodzą i mówią, chyba jednak ona tego nie napisała, <laughs> a czasami wychodzą i mówią, że na pewno ona. No, to jest taka co wieczór walka o swoje racje, o udowodnienie im swojej prawdy.
Wydaje mi się, że rzeczą najważniejszą jest problem zaufania. Pytanie, które stawia Auburn, to pytanie o sens i definicję miłości. Miłość bez zaufania nie jest miłością, nie ma sensu. I wydaje mi się, że to jest poważna myśl, godna największych autorów w historii dramatu teatralnego na świecie.
Dziękuję.
25 lat! To niebywałe.
Prawda? Napijemy się?
Jeśli masz ochotę.
Napijmy się.
Mam otworzyć?
Nie, ja to zrobię. Kiedy ostatnio otwierałeś szampana, stłukłeś szybę.
To było dawno, nie powinnaś mi tego wypominać.
Szczęście, że nie straciłeś oka.
Czuję się stara.
Jesteś jeszcze dzieckiem.
Kieliszki!
Przepraszam, zapomniałem.
Nie, nie trzeba.
Smakuje ci? Nie wiedziałem, jaki wybrać.
To jest najgorszy szampan, jaki kiedykolwiek piłam.
Jestem dumny, że nie mam zielonego pojęcia o winach.
To nawet nie jest szampan.
Naprawdę butelka miała kształt całkiem...
Winnice wielkich jezior. Nawet nie wiedziałam, że w Wisconsin robią wino.
Dziewczyna, która pije z butelki, nie powinna wybrzydzać. Nie żłob tak. Popijaj. Ja jestem po prostu osobą wymagającą niezależnie od tego, w stosunku do kogo przedstawiam, prezentuję moje wymagania, a przede wszystkim jestem wymagający wobec siebie samego. Natomiast myślę, że nie wymagam od Marysi więcej ani mniej niż od wszystkich kolegów, z którymi pracuję i tak jak powiedziałem, od samego siebie.
Jest bardzo wymagającym reżyserem, ale takim reżyserem, który świetnie pracuje z aktorem, to znaczy, który z nim zmaga się ze wszystkimi właśnie pytaniami, niepewnościami, ale kiedy mnie już się wydawało, że już coś mam, już coś rozumiem, to on szedł jeszcze dalej i to była świetna szkoła. Że to jest praca z nim też jako reżyserem jest niekończąca się. To znaczy, to być może zabrzmi zabawnie czy śmiesznie, ale po każdym spektaklu, ponieważ on gra w spektaklu, ale też ogląda nas z kulis i po każdym spektaklu ma jeszcze notatki, uwagi, które nam daje, które my próbujemy wykonać na następnym spektaklu. Więc to jest taka niekończąca się praca. Zresztą jestem niezwykle właśnie <laughs> pracowitym człowiekiem i myślę, że zaraził nas tym.
To elegancki napój.
Chcesz?
Tak. To twoje urodziny.
Wszystkiego najlepszego. <laughs> A widzisz.
Jak zamierzasz je spędzić? Mam nadzieję, że nie będziesz dziś sama.
Nie jestem sama.
Ja się nie liczę.
Dlaczego?
Ojciec? Nie pójdziesz gdzieś z przyjaciółmi?
Nie.
Dlaczego?
Ponieważ zazwyczaj, żeby pójść gdzieś z przyjaciółmi, trzeba mieć przyjaciół.
Tak.
To zabawne, jak to działa, prawda?
Na przyszłość, jeśli w nocy nie będziesz mogła zasnąć, zajmij się matematyką.
No to proszę.
Możemy to robić razem.
Nie.
Kiedyś to lubiłaś.
Ale przestałam.
Zdaję sobie sprawę, że miałaś ciężki okres.
Wiedziałam, że powiesz coś w tym stylu.
Ale to nie jest żadne usprawiedliwienie. Nie leń się.
Nie lenię się, opiekowałam się tobą.
Dziecko, przyglądam ci się. Śpisz do 4:00 po południu, jesz jakieś świństwa, nie pracujesz, niepozmywane naczynia w zlewie. Wychodzisz tylko po to, żeby kupić jakieś pisma, wracasz z kupą tych szmatławców. Nie wiem, jak można to w ogóle czytać. Kilkakrotnie czytałem sztukę, więcej niż tylko kilkakrotnie. To jest tłumaczenie. Przejrzeliśmy również oryginał. To jest świetne zresztą tłumaczenie, także nie było tutaj żadnych problemów. Obejrzeliśmy film, przy czym film obejrzałem właściwie w ostatniej fazie naszej pracy, po to, żeby po prostu jednak wiedzieć, jak to Hopkins, prawda, grał. Wiemy, że reżyser filmu, scenarzystka mieli pewne problemy z produkcją, doskonale to rozumiemy. Przy czym ja nie porównuję naszej pracy do filmu, ponieważ to są rzeczy nieporównywalne, no, jak porównać film i teatr. Nie? I tak wyglądają te dobre dni. A czasami w ogóle nie wstajesz z łóżka.
I to są te dobre dni.
Bzdura, to są dni stracone. Bezpowrotnie marnujesz czas.
Zmarnowałam kilka dni.
Ile?
Nie wiem.
Na pewno wiesz.
Co?
Na pewno liczysz.
Nie wiem!
Oczywiście, że wiesz, ile dni zmarnowałaś.
Miesiąc! Około miesiąca!
Otóż to.
Cholera, nie mam zamiaru!
Ile?
Nie. 33 dni!
Dokładnie!
Nie wiem!
Bądź precyzyjna!
Spałam dzisiaj do południa!
Powiedzmy 33 dni i 1/4.
Niech będzie.
Ciekawa liczba.
To jest cholernie przygnębiająca liczba.
Katie, gdyby każdy dzień, który straciłaś, był rokiem, to byłaby jeszcze bardziej interesująca liczba.
33 i ćwierć roku to nie byłoby interesujące.
Przestań, doskonale wiesz, o co mi chodzi.
1729 tygodni.
1729. Wspaniała liczba. Najmniejsza liczba dająca się...
Dające się wyrazić jako suma dwóch liczb podniesionych do sześcianu w dwóch wariantach.
12 do sześcianu plus 1 do sześcianu równa się 1729.
Tak, albo 10 do sześcianu plus 9 do sześcianu. Dziękuję, tak.
Widzisz? Nawet twoja depresja daje się wyrazić za pomocą matematyki.